Jesteśmy dzisiaj w Wałbrzychu, w dzielnicy Nowe Miasto i idziemy zobaczyć wałbrzyskie mauzoleum, zwane również świątynią nazistów. To aktualnie ruiny bardzo ciekawego obiektu, który powstał na kilka lat przed wojną. Znajduje się ono na takim wzniesieniu, które góruje nad Śródmieściem. No i to właśnie nie przypadek, że to miejsce wybrano właśnie na budowę, budowę tej, no jak, jak nazywano ten obiekt, świątynią, świątynią nazistów. E, przed wojną tutaj nie było tych drzew, dlatego ten punkt był bardzo doskonale widoczny, nie tylko ze Śródmieścia, ale również z innych e, części miasta. O tym miejscu e, pewnie w sieci można przeczytać mnóstwo różnego rodzaju artykułów. O tym miejscu powstało dużo różnego rodzaju filmów, filmików, które można zobaczyć na YouTubie. My dzisiaj postanowiliśmy, by na naszym kanale był również e, krótki materiał e, właśnie z tego miejsca. E, jak tutaj dotrzeć? Samochód zaparkowaliśmy przed szkołą, to jest chyba szkoła podstawowa na Nowym Mieście. Tam za mną z tyłu właśnie widać zabudowania właśnie tej szkoły, boisko. No i, i tutaj właśnie za szkołą do góry prowadzi taka ścieżka przed, przez las. pięć dziesięć minut i powinniśmy być na miejscu. Zapraszamy na dzisiejszy materiał filmowy. Może trochę inny niż zwykle. Trochę też postaram się opowiedzieć o, o historii tego miejsca i o samej budowli. Zapraszam na dzisiejszy materiał.
Mauzoleum, zwane również ocalałą świątynią nazistów, zostało zbudowane w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. Inwestycja była elementem realizowanego w Niemczech programu wznoszenia spektakularnych pomników. Miały być miejscami chwały i czci oddawanej poległym w boju germańskim żołnierzom.
Budowa ma szeroką, zwartą bryłę, która przypomina twierdzę. Ma dwadzieścia cztery metry szerokości, dwadzieścia siedem metrów długości i prawie sześć i pół metra wysokości. Pod budowlą zostało wydrążonych kilkadziesiąt metrów korytarzy do czterech metrów głębokości. Na dziedzińcu ustawiono spiżowy znicz wysoki na prawie siedem metrów. Znicz był podłączony do gazociągu miejskiego i dzięki temu płonął bez przerwy, nieprzerwanie od chwili jego uroczystego otwarcia w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku aż do ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to do Wałbrzycha wkroczyły pierwsze oddziały Armii Czerwonej. Po wojnie wałbrzyskie mauzoleum nie podzieliło losu podobnych tego typu budowli. Rozbite zostały jedynie kamienne orły i kule ze swastykami. Rozbito również stojący na dziedzińcu znicz. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych podziemia mauzoleum stały się mekką narkomanów, co skutecznie odstraszało od wycieczek do tego miejsca. Popełniano tutaj również morderstwa. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w podziemiach mauzoleum znaleziono zwłoki mężczyzny ubranego jedynie w kalesony i wełniany sweter. Natomiast w marcu dwa tysiące pierwszego roku spacerowicze odkryli zmasakrowane zwłoki czterdziestojednoletniego mężczyzny, które leżały w pobliżu murów dawnej świątyni nazistów. Sprawcy lub sprawców morderstwa nie ustalono, mimo iż zostało nagłośnione, między innymi za pośrednictwem programu telewizyjnego dziewięć dziewięć siedem.
Przed mauzoleum jest właśnie takie miejsce, gdzie można e, zrobić sobie ognisko. Ja pamiętam, że będąc w szkole e, średniej, to e, tutaj przychodziło się e, mm, spożywać alkohol. E, ale ja tutaj nigdy nie byłem. Spróbujemy tutaj wejść do środka, zobaczymy, czy to się nam, czy to się nam uda.